Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the floor. Let the bodies hit the...
Cześć, witam was już w drugim odcinku serii Let's Play Minecraft. Jestem Failer. Jest to odcinek drugi. I zaczynamy w nowym świecie. Dlaczego? Dlatego uznałem, że będziemy podróżować. Oczywiście już zbieram trochę dirtu. Będziemy podróżować. But, znaczy bo, przepraszam. Bo myślę, że podróże będą dla was bardziej będą dla was ciekawsze, będzie więcej zabawy, będą na pewno śmieszne sytuacje. Zresztą wpisywałem w seedzie mapy byle jakie rzeczy, więc może coś się śmiesznego wygenerowało. To się zobaczy. No patrzcie, na sam dobry początek już żwir. Nie lubię żwiru. No, cóż to poradzić. Żwir jest tylko przydatny, jak chcemy zrobić zapalniczkę, a już później to co? A to już później co z tego zrobimy? Co najwyżej można z tego zrobić? Nie wiem, jakiś prowizoryczny mur przed zombie. Albo przed innymi potworami. No więc, żeby was tak nie zanudzać w swoich let's playach, odzywać się, ja będę coś tworzył, a Fail Shocker, przepraszam, będzie się odzywał. Czyli, że połączymy się po prostu przez Skype'a, on będzie gadał coś tam, coś tam, habababa, będzie coś tam nagrywał albo bądź robił, a ja będę kręcił właśnie tego let's playa. Shocker nie zamierza prędko dodać, ponieważ zepsuł mu się mikrofon. Ej, znaczy nie, że tak zepsuł, działa, tylko jak po prostu mam taki problem, że mu coś mi się ze sterownią musi coś tam poprawić, bo wycisza mu się automatycznie. Po prostu włączy i mu się wycisza. Tak w tamtym odcinku trochę mniej mówiłem. Mówiłem trochę o... Właśnie, nic nie mówiłem o swoich takich bardziej już innowacyjnych planach. W tym let's playu zamierzam postawić około... Zamierzam postawić miasto.
Albo po prostu jakąś osadkę fajną. I wygeneruję ten świat i wrzucę go na serwer multiplayer, na którym będziemy grali i wszystko będą się tam osadzać, wszystko będzie podpisane kogo chatka. Każda chatka będzie miała numer i po prostu nagramy już jakiegoś let's playa na multiplayer. No, może to jest taki tryb survival. Teraz tak, jeszcze coś chciałem, o brzuski, mam sadzonkę jak pięknie. Mączka. Mąka kostna by się przydała. Teraz mi jest trochę łatwiej tworzyć, bo swoje wcześniejsze filmiki na starym kanale, które oczywiście usunąłem, bo po prostu nie podobał się nikomu, ani jednego widza, więc nie wiem w ogóle, po co to było. I używałem Movie Makera, a teraz używam Pinnacle Video Spin i bardzo mi się podoba. Można dodawać różne przejścia, dosyć dużo jest przejść. Fajnie, po prostu muzyka, no to jak chyba w każdym, no, trochę sadzonek się pozbiera. Sadzonki mi się później przydadzą jak... A, bo to inne drzewo. Brzuska to jest pewnie. Te. Brzuska ma zawsze jaśniejsze czy tam ciemniejsze liście. Jaśniejsze czy ciemniejsze? Zaraz zresztą zobaczę. Ciemniejsze. To powiedzmy, że najciemniejsze ma chyba sosna. Ma takie zgniło zielone. No, nagrywałem już 3 minuty. Szczerze powiem, strasznie długo się to dodaje i monotonnie, ponieważ wybieram zawsze najlepszą jakość. I zajmuje to 182 mega. No, 182 mega zajmował pierwszy odcinek. A więc ten będzie dłuższy, ale słabszej jakości. Słuchajcie, widziałem taką grę Terraria. Polecił ją Junior. Junior z kanału Junior i Zacha. Nagrywałem dziennik survivalu i nagrał filmik pod tytułem Krótko o Terraria. Gdy go oglądałem, zobaczyłem takie komentarze. O do dupy, tania podróbka Minecrafta, tak dalej, tak dalej. Ja, według mnie to nie, no gra dosyć ciekawa. Ale po prostu na pewno pojawi się dużo więcej takich gier. Więc czekajcie sekundę. Teraz wrócę.
Przepraszam, jestem mama wyszła do pokoju. No i myślę, że na pewno będzie dużo więcej takich gier, bo to i Notch dostanie konkurencję. To do dom. Ale według mnie Minecraft jest dużo lepszy. Grafika 3D. Ale jeszcze wam powiem, wolałbym, jakby w Minecrafcie dodali trochę elementów RPG, wiecie, takie questy, na przykład powiedzmy, bo słyszałem, że kiedyś byli takie mobki Steve, czarny Steve, taka babka z żabką i tak dalej. Podobno ciekawe. Ciekawie by to wyglądało, jakby były takie elementy RPG. Idziemy, stoi jakieś te ostatki, trzeba na przykład quest, postaw chatkę 2 na 2, 4 na 4, ale ładnie zgodziłem ten drzew trochę. Gdzie ja budowałem? O, trochę jest tego drzewka. Tylko trudno. Kopiemy się tutaj. Robimy takie ładniutkie schodeczki. Kwiatek. Posadzę cię w domku. Czekajcie sekundkę, muszę zamknąć drzwi. Powiem wam, że strasznie niewygodny jest ten mój mikrofon. Naprawdę. Nie, w ogóle nie da się go zginać. I muszę trzymać go na podstawce od klawiatury. To. Wchodzimy tutaj, się wkopiemy trochę. Tu posadzę tego kwiatka. Będzie epicko rósł. 7 minut. Zaraz kończę, bo już prawie 10 minut. Dobra, przerabiamy sobie drewienko. Nie będę się tu gościł. To jest moja kryjówka na pierwszą noc. Prowizoryczna. Robi się drzwi. Kurde, crafting.
Co się modli? Ho. Trochę laksy mam. Ale no to. Ła, trzeba szybko węgiel znaleźć. Głupi żwir. Głupi. Shit. No zachodzi, a ja nie mam łóżeczka. Fuck. Disgusting. Dobra, trudno. Będzie trzeba przetrwać tą noc. Trudno, przetopię sobie trochę. Robi się piecyk. Naprawdę strasznie szkoda mi drewno marnować, no ale cóż. No ale cóż, takie życie. Masz ci los. O, nawet dużo światła daje, wam powiem. Tak. Jak ktoś nie wie, co ja teraz robię, to właśnie robię węgiel drzewny. Tak, jest to przydatny surowiec. Jak nie mamy węgla, sorka. Dobra, to ja kończę i widzimy się w kolejnym odcinku, czyli trzecim. To komentarze, subskrypcje, uwagi na PW i oceny. Dziękuję. Do widzenia.